Blast ogłasza kolejny turniej. Wielkie zaskoczenia podczas fazy finałowej na Majorze w Austin. Blast ogłosiło miejsce i datę pierwszego turnieju Rivals S jeden w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Wydarzenie odbędzie się w Fort Worth w Teksasie w dniach dwudziestego dziewiątego kwietnia do czwartego maja i weźmie w nim udział łącznie osiem zespołów. Pierwsze cztery to zespoły z rankingu Valve oraz cztery z dziką kartą z Ameryki Północnej, Ameryki Południowej i Azji. Podczas pięciodniowego, e, trwania tego turnieju pierwsze dwa dni będą bez publiczności, natomiast trzy ostatnie dni już w arenie przed publicznością w Dickies Arena, gdzie Blast wcześniej już organizowało wydarzenia na przykład z Rocket League czy Fortnite'a. Jest to trzecia odsłona tego typu turnieju od Blasta. Pierwszy miał miejsce w Kopenhadze i drugi ma odbyć się w dwa tysiące dwudziestym piątym roku w Hongkongu. Spróbuj stronę C S G O. Otwieraj codziennie darmową skrzynię i zdobądź super skin. Z kodem M K N E W trzymasz dwa złote dziesięć groszy na start oraz dziesięć procent do depozytu. Na stronie znajduje się wiele różnych skrzyń i co jakiś czas pojawiają się specjalne eventy, z których możesz zdobyć super nagrody. Na stronie mamy także Case Battle, gdzie toczysz bitwę na skrzynki z innymi użytkownikami. No i mamy aktualnie Jester Mode, czyli taki tryb Jokera, który daje wam dużo większe szanse na zgarnięcie mega fajnego itemu. A jeżeli uzbierasz już przedmioty, to możesz je wymienić na dowolny przedmiot dzięki funkcji Exchanger. Wbij na stronę z linku w opisie i sprawdź swoje szczęście. Szokujące wyniki podczas ćwierćfinałów Majora w Austin. dwudziestego czerwca wyłoniło się pierwszych dwóch finalistów Majora i byli nimi Pain oraz Mouse. Pain po zaciętym meczu i co warto podkreślić brazylijskich derbach pokonało świetnie spisującą się na tym turnieju Furię. Przegrywając pierwszą mapę The Nuke wynikiem trzynaście do sześciu, Pain podniosło się i wygrało Anubisa trzynaście do ośmiu oraz Inferno w dogrywce szesnaście do dwunastu. Świetną formę strzelecką w tym meczu wykazał, e, N Q Z, robiąc staty pięćdziesiąt sześć na czterdzieści jeden. Furia na tym turnieju przegrała jedynie z Pain w pierwszej fazie turnieju, no i teraz tak naprawdę w ćwierćfinale, więc to był ich po prostu pogromca. Drugim meczem był, e, mecz Spirit kontra Mouse, gdzie Mouse okazało się sporym zaskoczeniem, ponieważ nie błyszczeli oni formą podczas tego turnieju. Wygrali oni wynikiem dwa do jednego ze Spirit, które w tym turnieju miało bilans trzy zwycięstwa, zero porażki, a od P G L Astany nie przegrali żadnego, e, spotkania. Także byli oni zdecydowanym faworytem, ale no niestety dla mojego Pikema okazało się być inaczej. Jedną z najdziwniejszych rzeczy w tym spotkaniu była na pewno forma Brolana na Nuke, gdzie pierwszą połowę skończył ze statystykami zero do jedenastu, W drugiej było już nawet zero trzynaście, a skończyło się ostatecznie na statystykach cztery siedemnaście. To tylko pokazuje, jak źle Nuka rozegrała ekipa Spirit, gdy w drużynie, która ich pokonała wynikiem trzynaście do dziesięciu, zawodnik nie potrafił nikogo zabić przez czternaście rund. Fanom Spirit pozostawia to spory niedosyt. Trzeci mecz było to spotkanie Navi versus Vitality. E, tu odbyło się bez większych niespodzianek, ponieważ Vitality było zdecydowanym faworytem, e, do tego zwycięstwa, a nawet do zwycięstwa w całym turnieju, mimo że potknęli się w tym turnieju na drużynę Legacy i, e, gdzieś tam nie najlepiej weszli w ten turniej. Przypomnę, że ten mecz na Brazylijczyków zakończył ich fenomenalny strajk, ale o tym w poprzednich newsach, także jak macie ochotę, to zachęcam. Lecz w ćwierćfinale nie pozostali oni, e, tutaj dłużni i nie dali żadnych nadziei ekipie Navi, wznawiając jednocześnie swoją małą serię zwycięstw, ponieważ było to ich czwarte zwycięstwo z rzędu. Ostatni ćwierćfinał to starcie FaZe i The Mongols. FaZe z góry stawiane było na faworyta w tym spotkaniu, lecz jak, e, mogliśmy zauważyć, dosyć łatwo oddali oni ten mecz wynikiem dwa do zera w mapach, gdzie już raz ich tak naprawdę pokonali dwa zero na tym turnieju, a kibice, którzy, e, gdzieś tam byli na arenie w Austin, e, było to dla nich smutne przeżycie, ponieważ z tym turniejem pożegnał się ich jedyny przedstawiciel, czyli Elige.
They want to hear from you. So what are you gonna tell them?
Thank you guys so much. I appreciate all the love that you guys have been giving. You guys have been a great crowd. Thank you for all the cheers. You've been great, really. <laughs> Love you guys so much. Thank you so much. Give her another round of applause. Thank you so much.
Thank you very much, Elige. That's FaZe Clan.
A crushing way for FaZe to falter, but for the Mongols, they make history in Austin tonight. The deepest the Mongols have ever made it at a major. Dupreeh. Semifinals, third or fourth, guaranteed at a bare minimum.
Dość sporo oczekiwań było również od FaZe ze względu na przyjście w ich szeregi Simpla i wielu fanów liczyło na odbudowę jego formy i wzniesienie FaZe Clanu na najwyższe lokaty. W meczu z The Mongols zawiódł i był najsłabszym zawodnikiem na serwerze. Wykręcił statystyki łącznie na dwóch mapach dwadzieścia cztery na trzydzieści trzy.
Catches the flash, starts to accelerate. It's a good shot from Mzinho. Only the one from Frozen. It could all end right here and now at the hands of the nine ten sniper. The Mongolian delivers, and his only reign. And he's not got it in him. He hasn't got it in him. Mongols have done it. They slay the old gods in this generational clash.
The bigger they are, the harder they fall, and the Mongols, they save their moment for the big.
Także reasumując, w półfinale turnieju Blast Austin Major dwa tysiące dwadzieścia pięć zagra Pain versus The Mongols. Natomiast, e, drugim meczem, e, półfinałowym będzie Vitality kontra Mouse. Jakby to tak ze sobą, e, postawić obok, no to tu mamy jeden mecz finałowy, a drugi mecz, no taki po prostu mecz fazy grupowej zwykłego esportowego turnieju. Także są to, e, jakieś zaskoczenia, no ale jeżeli chodzi o daty, no to oczywiście, e, dzisiaj, czyli o godzinie dwudziestej, dwudziestego pierwszego czerwca będzie to właśnie pojedynek Mouse kontra Vitality, a mniej więcej około północy Pain podejmie właśnie The Mongols i zobaczymy, kto zagra w wielkim finale Blast Austin Major dwa tysiące dwadzieścia pięć. No ale ja jestem pewien, że praktycznie zwycięzca meczu Mouse Vitality po prostu podniesie puchar do góry. A wy jak myślicie, kto ugra cały ten turniej? Ja typuję mimo wszystko Vitality.
Oho! Ktoś pisze, widzowie. O, dają mi, że war mam sprawdzić, że gra chujowa. Później sprawdzimy. Później sprawdzimy, jak będzie przerwa. No i zobaczmy teraz. Agresja, no s1mple nie, nie trafił? No chyba... Ohoho! Ej, ale kurwa... Ja tak się zastanawiam, że to kurwa... Mi się wydaje, że kula przez typa przeleciała, ty. No musi się odwrócić. Czy teraz trafi z timingiem? O Jezu, kurwa, Kostyliew, co ty odpierdalasz? Ale Kerrigan jeszcze, też cię wykurwia. O, o Boże! Kurwa! Saszka, co jest? No niestety, niestety, widzowie.